Konsekwencji w tym, co robicie, nie ma żadnych, bo wtedy zamykaliście państwo, a teraz mówicie spokojnie, zaraz będzie dobrze. Weźmy detal, zupełny detal, jakim jest na przykład, jakim są stoki narciarskie, których zamykanie w zeszłym roku wzbudziło tak wielkie emocje.
Mhm.
W zeszłym roku zamykaliśmy stoki narciarskie, bo ludzie gromadzili się, w, mieli się gromadzić oczywiście w, w kolejkach do wyciągów i tam się zarażać. I to był powód, dla którego zamykano stoki.
Ma odporność.
Teraz minister Gaska mówi, ej, ale spokojnie pojeździcie sobie na nartach, bo w ten sposób budujemy odporność.
A no oczywiście, bo sport buduje odporność.
<clears throat> Jasny gwint, powiedziałby góral, który słyszy takie coś. To w zeszłym roku nie mogłem sobie zaprosić turystów, bo oni się zarażali, a w tym roku mogę.
Nie, bo w zeszłym roku ryzyko zakażenia w tej grupie właśnie stojącej było o wiele razy większe niż teraz by było, bo w tej chwili trzy czwarte tej grupy ma naturalną odporność.
Panie ministrze, ja wiem, że pan umie liczyć, ale kłopoty z logiką to chyba jednak u was jakieś, jakiś fatum.
Restrykcje nie są jedyną, no tak panie redaktorze, nie są jedyną metodą walki z pandemią. Jeżeli patrzymy sobie, były, były, bo też inaczej społeczeństwo na nie reagowało, było bardziej zdyscyplinowane.
Kurczę, były przez cały czas, przez półtora roku były restrykcje. Aha. No czyli pan chciałby, żeby...
Obserwujemy to, co się dzieje w reakcji na wprowadzane restrykcje historycznie, no to proszę przypomnieć, ale proszę przypomnieć sobie, jak wyglądała reakcja na restrykcje w tej pierwszej fali, kiedy nie wiedzieliśmy, z czym mamy do czynienia.
Pan pozwoli, że ja zacytuję ministra, premiera Morawieckiego. Mogę? Kolejne pandemia się nasila i dlatego nasza odpowiedź musi być zdecydowana. Kolejne restrykcje są potrzebne, chronimy przez to ludzi i służbę zdrowia. To mówił Mateusz Morawiecki, kiedy wprowadzaliście kolejny lockdown.
Tak. I wprowadzenie tych restrykcji wtedy i tak spowodowało, że hospitalizacji było więcej niż jest teraz.
Czyli może nie, czyli może nie były potrzebne, skoro i tak wzrosła liczba hospitalizacji.
Też oceniamy po prostu je jako mniej skuteczne narzędzie walki z pandemią niż te, które mamy do dyspozycji inne, jak sprawna organizacja systemu opieki zdrowotnej, jak szczepienia, a za chwilę, panie redaktorze, będziemy mieli leki, które będą nam jeszcze bardziej pomagały, żeby nie liczyć i nie zarządzać tą pandemią.
Sekundę, to pan chce teraz powiedzieć, że nauczyliśmy się na błędach? To znaczy, bo to jest przynajmniej jakaś nowa odpowiedź.
Zawsze się uczymy na błędach. Na pewno wiemy w tej chwili, że restrykcje są mało skutecznym środkiem ograniczenia wzrostu pandemii.
To wie pan, ludzie zadadzą sobie pytanie, to po, to ja, po co ja traciłem biznes?
Ja nie mówię o przeszłości, kiedy poziom dyscypliny społecznej był większy, tylko teraz, kiedy zmęczenie pandemią, zmęczenie między innymi restrykcjami, doświadczeniami, wszystkim jest o wiele większe.
Ja myślę, że ta, te odpowiedzi nie tylko nie uspokoją ludzi, ale wręcz przeciwnie, bo oni mają takie poczucie, że realnie stracili biznes albo popadli w kłopoty.
Konfederacja, wolność i niepodległość.